Witam serdecznie. Słów kilka do pani Magdy i do pana Kamila z facebookowego Stowarzyszenia Nowonarodzeni w Jezusie. Widzę, że moje pytanie wywołało burzę komentarzy i odzewu protestanckiego, zarówno tutaj na kanale, widzę, że się trochę towarzystwo rozpisało, jak i też na Facebooku, tam pan Kamil Knorc się rozpisał, no ale ani pani Magda, ani pan Kamil nie podali mi konkretnego przekładu. Wy rozumiecie, o co mi chodzi? W katolicyzmie jest Wulgata, która ma 73 księgi, powstała 1200 lat przed reformacją. I ja dzisiaj mogę iść do sklepu tu w Chicago, do księgarni chociażby Franciszkanów, do kościoła Franciszkanów, kościoła Świętego Piotra, do podziemi. Tam mają świetną księgarnię i tam mogę kupić Wulgatę, która z dzisiejszej perspektywy czasu powstała 1700 lat temu i ma 73 księgi. Więc pani Magdo, pani Kamilu, ja chciałbym, abyście mi pokazali Pismo Święte z pierwszych wieków chrześcijaństwa, które mogę dzisiaj kupić i ma 63 księgi. Podkreślam, z pierwszych wieków chrześcijaństwa, nie po XVI wieku, tylko załóżmy z pierwszego wieku, bo o takim Piśmie Świętym mi pisze pan Kamil, tak, że jest jakieś żydowskie tam kanony palestyńskie i tak dalej. Panie Kamilu, pani Magdo, powołujecie się na jakieś żydowskie składy. Nie interesuje mnie to, ale jak jesteście Żydami, to powiedzcie, że jesteście Żydami i macie ciągotki żydowskie. Przyznajcie się do tego i wtedy no w porządku, no jesteście Żydami, macie prawo, prawda, korzystać i opierać się na tradycji żydowskiej. Ja, jak pani Barbara Homoncik, która pani Magdzie odpisuje, i pan Artur, no jesteśmy chrześcijanami i nas bardziej interesuje to, co ustalili ojcowie Kościoła chrześcijanie na synodach chrześcijańskich, a nie to, co tam Żydzi sobie ustalali. Choć i tak część Żydów przyjęła księgi aramejskie, tych 7 ksiąg, część Żydów odrzuciła. Mnie interesuje ostateczna wersja pism natchnionych chrześcijańskich, a nie żydowskich, bo jestem chrześcijaninem, a nie Żydem. Prawda? Więc cały spór polega na, może część sporu to polega na tym, no, do której religii jest nam bliżej, czy do chrześcijańskiej, czy do żydowskiej.
A jeżeli się powołujecie na Żydów, no to macie takie prawo. No ja jestem chrześcijaninem i wybieram to, co chrześcijanie. Nie Żydzi, tylko chrześcijanie ustalili na wielu synodach w pierwszych wiekach chrześcijaństwa. I tak zrodziła się 73-księgowa Biblia. 73 księgi. I właśnie tą Biblię, ten skład 73 ksiąg przetłumaczył na łacinę Hieronim w drugiej połowie IV wieku. Tak? Tak. Taka jest historia Wulgaty. I tą Wulgatę, która powstała 1700 lat temu, dzisiaj można kupić w sklepie. A ja chcę kupić waszą 66-księgową Biblię, właśnie tam z pierwszego czy z drugiego wieku. Chcę poznać autora, który, czy tłumaczenia i tak dalej, jakiegoś Anastazjusa Paschazjusa, załóżmy, tam z drugiego wieku, i chcę tą Biblię kupić. Biblię 66-księgową, która ma 1700 czy 1800 lat. No gdzie ją mogę kupić? Podajcie mi namiary, podajcie mi linki, może gdzieś przez internet ją ściągnę, nie wiem. O to mi chodzi. Widzę, że to wam zadaje strasznie wiele problemów, tym bardziej, że <clears throat> jeśli nie macie 66-księgowej Biblii, no to jak żyliście zasadą sola scriptura? No bo przecież katolicka Biblia, która istniała, jest pogańska, nie? Bo ma pogańskie zakłamane apokryfy, jak pisze Kamil. No to na jakiej sola scriptura żeście się opierali? Zresztą zanim powstała Biblia, no pani Magdo, pani pisze, że po Chrystusie nauka Chrystusa była dobrze znana. Nowy Testament powstawał przez kilkadziesiąt lat. Więc jak ci chrześcijanie wierzyli? Zanim została stworzona zasada sola scriptura. No jak? Przekaz ustny, tak? A to jest tradycja. Dlatego święty Paweł pisze o słowie żywym i o słowie pisanym, o listach. Co to jest dla was słowo żywe? Zostaliście pouczeni bądź żywym słowem, bądź za pomocą naszego listu. Więc list to jest słowo napisane, a słowo żywe, no w katolicyzmie słowo żywe to jest właśnie ten przekaz ustny, który Kościół nazywa tradycją. Zresztą święty Paweł w Piśmie Świętym, w Nowym Testamencie też pisze: trzymajcie się nauki i tradycji. <clears throat> O jakiej tradycji pisze święty Paweł? Poza tym pisze o kolesiu, który jeśli się nie trzyma tradycji, to niech zostanie wykluczony. Jakiej tradycji ma się trzymać? Ludzkich wymysłów?
No właśnie. Chodzi tutaj o to żywe słowo, które funkcjonowało i było przekazywane właśnie z ust do ust kolejnym pokoleniom, aż do powstania Słowa Bożego. Dlatego tradycja jest częścią objawienia na równi ze Słowem Bożym, ponieważ zarówno tradycja, jak i Słowo Boże pochodzą od jednego źródła, którym jest Duch Święty. Więc jeżeli nie potraficie mi podać jednego egzemplarza Pisma Świętego, to znaczy, że po prostu leżycie, wymyślacie bzdury jakieś historyczno-biblijne, które no jedno pytanie was rozwala. Ja pisząc z panem Kamilem, napisałem mu: panie Kamilu, no żeś pan padł, bo sam pan Kamil przyznał, że Wulgata została przetłumaczona przez świętego Hieronima i że <clears throat> i chyba sam odkrył, że miała 73 księgi, więc jeśli Wulgata miała 73 księgi, to co Kościół dodał na Soborze Trydenckim? No nic nie dodał, bo miała 73 księgi, więc Kościół na Soborze tylko zatwierdził to, co zostało ustalone 1200 lat przed Soborem. Właśnie i zrobił to w odpowiedzi na wyrzucenie przez Lutra 7 ksiąg ze Starego Testamentu. Więc bardziej interesujące jest chrześcijańskie ustalenie ksiąg natchnionych, kanonu ksiąg natchnionych, niż żydowskie. Prawda? Ja wiem, że ja teraz w tej chwili zapomniałem, ale jak miał na nazwisko ten koleś, ale właśnie bliskim przyjacielem Lutra był Żyd. I to właśnie pod wpływem jego, tego Żyda, ja zapomniałem teraz jak ma na nazwisko, kiedy Luter chciał przetłumaczyć Pismo Święte właśnie na niemiecki, to miał w ręku Wulgatę, która miała 73 księgi i on je usunął, bo ów Żyd powiedział mu, że te księgi są niekanoniczne. On był właśnie z linii tych Żydów, którzy odrzucili księgi, 7 ksiąg z racji języka aramejskiego, prawda? Były dwa synody żydowskie. Jeden był w Jerozolimie, drugi był w Jawie. Oba były gdzieś w połowie II wieku. Na jednym z synodów, to był rok 160, 162, te synody były w tych latach. Na jednym synodzie przyjęto księgi, na innym synodzie Żydzi odrzucili te księgi, bo Żydzi też byli podzieleni między sobą, prawda? Więc proszę sobie też poczytać o żydowskich synodach, jak już tak strasznie jesteście Żydami, o synodzie żydowskim w Jawie, o synodzie żydowskim w Jerozolimie, rok 160, 162, zobaczycie, jakie tam były spory między Żydami.
I nawet jeśli podobne spory były pośród chrześcijan, to spory sporami, mnie jako chrześcijanina żyjącego w XXI wieku interesuje efekt finalny. A efektem finalnym jest 73 księgi przetłumaczone na łacinę przez świętego Hieronima pod koniec IV wieku na język łaciński. I więc jeszcze raz ponawiam pytanie. Proszę mi podać Pismo Święte z pierwszego wieku, czy tam z drugiego, czy może i z trzeciego, nieważne. Mniej więcej z czasów Wulgaty, niech będzie, czyli trzeci, czwarty wiek, 66 ksiąg. Czy to jest takie trudne? No kurczę, ludzie, jeżeli macie 2000 lat sola scriptura i całe 2000 lat wierzycie, że ma 66 ksiąg w Piśmie Świętym, no to do jasnej anielki, pokażcie mi jeden egzemplarz. Nie zachowało się nic? Wstrętne katole wszystko popaliły, tak? No pokażcie mi jeden egzemplarz, źródła historyczne, które by mnie odniosły do 66-księgowej chrześcijańskiej Biblii z pierwszych wieków. Bo jakoś katolickie przekłady, mimo różnych perturbacji historycznych, przetrwały. To wasze by nie przetrwały? No, dawać, dawać mi te Pisma Święte tu wasze. Na razie. Pozdrawiam wszystkich.